Widzowie, z tej strony Wiejska Hodowla Kur i dziś nagramy sobie odcineczek z otwierania kurek. I na wstępie chcę wam bardzo podziękować za sto szesnaście subskrypcji. Naprawdę bardzo szybko to rośnie. No i byśmy sobie zaczęli odcineczek, myślę, od karmienia. Tu właśnie sobie wczoraj przygotowałem takie wiaderka już pod karmienie, wiecie. Bo jeszcze jak gęsi miałem, to gdzieś tam miałem pozostawiane na ogrodzie i sobie to wszystko pozbierałem. I nie będzie jeszcze dzisiaj nowych nabytków, bo miały być z giełdy, no ale coś tam się nie udało, bo moja babcia była chora, a tata był no za granicą i już przyjechał ogólnie, ale no nie miałem z kim jechać. No i będą te nabytki najpewniej zamawiane przez internet. Właśnie. No bo no wiecie, o co chodzi. Eee, giełda pewnie będzie w styczniu gdzieś na Pszczynie. A w styczniu to już bym chciał powoli gdzieś tam się zabierać do inkubatora. Bo odchowalnik mam. Tylko właśnie nie wiem, bo bym musiał go jakoś zmodyfikować, żeby do domu go móc nosić. No i dobra. Pokażę wam też woliery dzisiaj, jak są zarobione. A dobra, tu piesek, bąbel. No i dobra. Jeszcze wam też króliki, bo teraz idziemy ogólnie tworzyć kury. No to są króliki. Nie ma jednego takiego, bo no, jak to się nazywa? Ten mały zadymiarz mi go zagryzł. W sensie, dobra, nie zagryzł, tylko otworzył sobie chłopak klatkę. No i królik, jak to się mówi, no szału dostał. No i dobra. Woliera tak wygląda. No najładniej nie jest, jeszcze muszę tą jakąś słomę posprzątać. Są gołębie wszystkie, tylko właśnie już nie mogą być w wolierze, tylko tam mają zrobione. Bo nie chcę, żeby jak tu będą te brahmy, miniaturki, żeby te gołębie je brudziły. I muszę im tu ten wlot zatkać jakoś. Jeszcze nie wiem, pewnie wezmę tą deskę. O, widzicie, siedzą sobie tam z taraserki. O, a tu kocik nawet przyszedł, kicik. No dobra. Pójdziemy sobie tą stroną, bo wtedy kury są spokojniejsze. E, no i będą nowe nabytki, nie bójcie się. Bardzo właśnie chciałem je mieć szybciej, żebyście mieli z czego film oglądać, żeby nie było nudno. Ale no, no nic nie poradzę, nie?
Chciałem jechać, ale no tak to nieraz wypada z tym czasem. I będą zamówione przez internet. I możecie pisać, jaką barwę byście najbardziej chcieli. Czy chcielibyście ku, ku, kuropatwianą e, niebieską? E, czy byście chcieli na przykład może e, jeszcze tam mam e, kolumbijskie te miniaturki. E, no i, i gronostajowe są jeszcze. I czarne gdzieś tam widziałem. Ale to nie wiem. Po ile były, już nie pamiętam, wiecie? Nie, no to możecie pisać, który kolor, kolor wam, wam by się najbardziej podobał. E, to i myślałem o tych e, kuropatwiano niebiesko-falistych. Chyba że kuropatwiano-faliste. No i tam parę kolorów jest, ale mogę zrobić e, w komentarzu, e, e, jak to się nazywa, w komentarzach wam napisać. No i wybierzecie. No i jeszcze tu tak kochiny mają taką mniejszą wolierkę. Zostały mi tylko trzy kochiny, tylko dorosłe, bo u kochinów mam straty. Ale dobra. Tu idziemy. O kurka. O, widzicie. Tu się kaczorek boi. O, wyszedł. O. Tu sobie od dołu otworzę dzisiaj. Bo jest zimno, tylko czekajcie, bo jest odwilż, ale przymarzł mi jednak trochę ten zamek. Wam powiem. Nie, nie cieszę się z tego, że odwilż jest. Bo wolę, jak to jest, tak wiecie, zamarznięte. O.
Jest i Paweł. Tutaj. Żarłok jeden. Pawła zostawiam. Będzie uniosek. Planuję mu kupić ich kurę Brahmy. Tylko na razie będzie po prostu z tą kurą uniosek i na wiosnę coś wymyślę. No i właśnie te kolumbijskie żółte to są w kolorach Pawła, nie? To wiecie, o co chodzi pewnie. No i o, kochinki są. Czekajcie, no wodę mają, jeść mają, już wczoraj im dałem. Tu mają taką prowizoryczną grzędę. Wiem, jest taka januszowa, jak to się mówi. Ale ważne, że mają, bo sobie na tym siedzą, a one zdecydowanie wolą sobie na tym siedzieć niż na ziemi, bo się bezpiecznie czują po prostu. Ale na dwór jakoś widzę, że nie chcą wychodzić. Wiem, to jest trochę za bardzo po skosie, ale one se dają radę, bo już raz tak miałem. I se dają radę, tylko nie wiem, jak dziś będzie. Ale dobra. Eee. No ja jest, jestem pod Brahmy przygotowany. Jak widzicie, sobie wszystko przygotowałem. Ale teraz jeszcze pójdziemy dać jedzenie tamtym kolegom. Czekajcie. Eee, czy ja tutaj tak mam łopatkę? O, trochę tu mam burdel. No dobra. Weźmiemy im taką łopatkę, ja myślę. Tutaj mam jęczmień, wiem, nie powinno się tego dawać. Kury dostały co innego z owsem. Trzy, no a tu mam jęczmień, bo właśnie rolnik tylko takie coś miał, ale już nie mamy tego, no, skończyło nam się już to prawie, więc już kurki będą miały nowe jedzonko. I gołębie, czekajcie. O, rzuciłem im to tam. Ciekawe, czy się zainteresują. Odejdę parę metrów. A, boją się. Domek im zrobiłem, to się tam siedzą teraz. No widzicie, stawek jest zakopany. Wykopałem ten kalfas i tak, bo nie chcę mieć tu sytuacji niefajnych, bo miałem raz jedną, że mi się kogut tu utopił kochina. Ale wam powiem, że wtedy się skapnąłem, jaki on stary jest, bo miał niesamowite ostronoża.
I wczoraj też taką akcję miałem, że mysz e, wbiegła mi do woliery i jak ja mam tam ten parasol, czekajcie, tam, nie? To ona wbiegła normalnie do tego parasola. I to by było tyle w tym odcinku. Ja życzę wam wesołych świąt. Cześć.